Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taki draping za 65 zł. To neonowe 7 wzięło się dzisiaj przypadkowo tu, ponieważ pan mi mówi, że już 18 czy tam 19 wycofują właśnie neonowe 7, a są jeszcze dwa razy po 177 777 zł. Mówił, że są jeszcze dwie takie wygrane i żeby sobie wziąć. W sumie mówię, dobra, wezmę. Także tak to się prezentuje. Wielka krzyżówka i brylanty. Także może coś tutaj się trafi. Zaczniemy sobie od wielkiej krzyżówki. Tutaj już mam troszeczkę zdrapaną i tutaj jest jedno słowo, którym jest los. I sobie dalej jedziemy, zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie właśnie. Krzyżówka, nasza zresztą ulubiona, bo widzę, że bardzo dużo osób drapie krzyżówki. Elf, tu mamy słówko. Ciągle gdzieś tam na kanałach właśnie zdrapkowych mi gdzieś te krzyżówki tam jednak są, <laughs> drapią, wszyscy je wygrywają, także ja też próbuję szczęścia. Wiadomo, że nie zawsze się trafia, ale próbuję ciągle. Szukamy teraz literki M. Troszeczkę mi się tu odbija. Czekajcie. Tutaj mamy M. No i więcej M nie widzę. Może coś przegapiłam. Nie wiem, pewnie wyjdzie w trakcie. A tu? Tu mamy jeszcze, patrzcie, bym przegapiła. Teraz mamy Y. Następna nasza literka to jest U. O, tutaj mamy drugi wyraz. Udo i elf.
Tu jeszcze. Dobra, jedziemy chyba z kolejną literką, co? Tutaj jest P, jak Paulina. Aby się przydało i tu by było super. O, tu mamy U, patrzcie, przegapiłam. Widzę, że R też by było spoko, <laughs> gdyby się pojawiło. I teraz kolejna litera to jest litera W. No, tu jeszcze mamy W. Ale poza tym więcej nie widzę. Dobra. Dalej jest B. I mamy jeszcze R. O, R może coś zdziałać, ale nie musi. Zaraz sobie zobaczymy. Tutaj mamy na pewno drugie słówko Fryderyk. No i tu raczej nic nam nie wyszło. A zobaczymy teraz tu. O, tu mamy Korfu i rok. Czyli Korfu, rok, elf to są trzy. Tutaj jest czwarte. Czyli mamy cztery słowa. Zobaczymy, może się coś uzbiera jeszcze. Nie wiem, ja tu nie widzę, ale też zawsze mogłam coś przegapić. Może po prostu odkryjmy sobie nasze kontrolne i wtedy będziemy wiedzieli. No ale widzę, że tu już nic nie ma, czyli zabrakło mi jednego słowa. Szkoda, no ale takie są krzyżówki nieobliczalne. Może teraz neonowe 7.
No to sobie drapmy. Ja sobie tu troszeczkę obniżę. Chociaż nigdy nie miałam do tej zdrapki szczęścia, no ale możemy jeszcze spróbować, nie? No i niestety nic. Zdrapka okazała się znowu pechowa dla mnie. No i zostały nam brylanty. Ostatnia szansa w naszych brylantach. Brylanty z numerem 4. O, brylant się pojawił, ale ja sobie chyba muszę wziąć ten drapak. No tutaj nic. No na razie puściutko. Coś mnie te brylanty ostatnio przestały lubić. Dobra, teraz 14. gra. No jak widać, nic tutaj się nie dzieje póki co. O, dwie podkowy, no nie. No i oczywiście róża zepsuła wszystko. Nie wygląda to zbyt optymistycznie. No i mamy wygraną, kochani. Patrzcie, no znowu powiedziałam, że coś jest źle i znowu wpadła wygrana. Także super. Bardzo mnie to podbudowało, bo już kurczę się troszeczkę martwiłam. I zostały jeszcze 3 gry i bonus.
No i bonus. W bonusie pusto. A co będziemy mieli pod naszym pierścieniem? 3 dyszki. Ja się bardzo cieszę, bo tak to draping by naprawdę wyszedł tragicznie. <laughs> Także wiecie, tutaj 0, tutaj 0. Jedynie co, no to tutaj mi się właśnie trafiły 3 dyszki w naszych brylantach kochanych. Dobre i te 3 dyszki, bo tak jak mówię, no zwrot jest bardzo wskazany. <laughs> Przypominam o rozdaniu na moim kanale, link będziecie mieli w opisie i wszystkie zasady. Także jeszcze można się zgłaszać do końca miesiąca. Jest jeszcze bardzo dużo czasu, także zapraszam serdecznie. Ja się z Wami żegnam, życzę przyjemnego popołudnia. Cześć!